Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Poczuj, jak twoja świadomość rozszerza się poza granice ciała, poza czas i przestrzeń. Modlitwa to nie prośba, lecz akt twórczy. To świadome wejście w stan, w którym pragnienie już się spełniło. Wyobraź sobie, że to, czego pragniesz, już istnieje. Poczuj emocje związane z jego spełnieniem. Zanurz się w tej rzeczywistości całkowicie. Nie czekaj na znaki zewnętrzne. Stań się znakiem dla siebie i innych. Powtarzaj codziennie. Jestem tym, czego pragnę. Moja świadomość tworzy moją rzeczywistość. Dziękuj. Oddychaj. Twórz. Bo modlitwa to portal do nieskończonych możliwości.